Te kubki możesz zjeść. To hit każdej imprezy. Każdy gość będzie w szoku i na pewno poprosi i przepis. Nieważne, czy użyjesz ich do deserów czy drinków, to i tak przyciągną uwagę. Na samym początku uszykuj sobie miskę. Wsyp do niej sto siedemdziesiąt pięć gram galaretki. Jej kolor czy smak wybierasz według swojego uznania. Następnie dodaj składnik, dzięki któremu otrzymamy świetną gęstość. A co za tym idzie trwałość? Jest to żelatyna. Dodaj jej pięćdziesiąt gram do miski. W kolejnym kroku wlej trzysta mililitrów gorącej wody. Od razu po wlaniu wody zacznij wszystko energicznie mieszać. To ważny etap, ponieważ nie może być żadnych grudek. Przelej ją najlepiej do dzbanka, aby wygodnie ci się ją przelewało do kubeczka. Wlej galaretkę do połowy kubka. Wybierz łyżeczką całą piankę, jeśli zrobiła się na górze. Następnie włóż mały kubeczek do większego, wlej do niego ponad połowy wodę. Na takim połączeniu połóż dwa noże na górze, aby kubek ze środka nie wypłynął. Pozostaw kubki na trzy godziny w lodówce. Po tym czasie wyjmij kubki, następnie wylej z mniejszego wodę, po czym swobodnie wyciągnij mały kubeczek ze środka, natomiast z większego wyciągnij galaretkę. Możesz sobie pomóc, nacinając go nożyczkami. Nasz ogromny kubek żelek jest gotowy. Takie kubeczki używaj do picia na imprezach. Możesz w nich zrobić także pyszny deser. Użyj do tego bitej śmietany, ale także możesz dodać pokrojone kostki galaretki. Kostki galaretki przyrządzisz bardzo szybko. Wystarczy, że rozpuszczoną galaretkę w gorącej wodzie przełożysz do prostokątnego pojemnika. Takie pudełko włóż do lodówki. Po trzech godzinach wyciągnij ją i pokrój w kostkę. Smacznego!